Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Siostry Łazarza posłały do Jezusa wiadomość: Panie, oto choruje ten, którego Ty kochasz. Jezus, usłyszawszy to, rzekł: choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej, aby dzięki niej Syn Boży został otoczony chwałą. A Jezus miłował Marię, jej siostrę Martę i Łazarza. Gdy posłyszał o jego chorobie, pozostał przez 2 dni tam, gdzie przebywał. Dopiero potem powiedział do swoich uczniów: chodźmy znów do Galilei, do Judei. Kiedy Jezus tam przybył, zapytał o Łazarza. Zastał jego już od 4 dni spoczywającego w grobie. Kiedy więc Marta dowiedziała się, że Jezus nadchodzi, wyszła mu na spotkanie. Maria zaś siedziała w domu. Marta więc rzekła do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o cokolwiek byś prosił Boga. Rzekł do niej Jezus: brat twój zmartwychwstanie. Marta mu odrzekła: wiem, że powstanie z martwych w czasie zmartwychwstania w dniu ostatecznym. Powiedział do niej Jezus: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, to choćby umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? Odpowiedziała mu: tak, Panie. Ja mocno wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Jezus wzruszył się w duchu, rozrzewnił i zapytał: gdzie go położyliście? Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał. Żydzi więc mówili: oto jak go miłował. Niektórzy zaś z nich powiedzieli: czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, że on by nie umarł? A Jezus, ponownie okazując głębokie wzruszenie, przyszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jezus powiedział: usuńcie kamień. Siostra zmarłego Marta rzekła do niego: Panie, już cuchnie, leży bowiem od 4 dni w grobie. Jezus rzekł do niej: czyż nie powiedziałem ci, że jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą? Usunięto więc kamień. Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, że mnie wysłuchałeś. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie tłum to powiedziałem, aby uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce przewiązane opaskami, a twarz jego była owinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Wielu zatem spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, każde wskrzeszenie z martwych do życia, a mamy takich 7 wskrzeszeń w Biblii, są zapowiedzią zmartwychwstania Chrystusa. Są to wydarzenia paschalne. Otóż 7 wskrzeszeń mamy w Starym i Nowym Testamencie. Dwa wskrzeszenia są w Starym Testamencie. Pierwsze wskrzeszenie opisuje pierwsza Księga Królewska, rozdział 17, historia Eliasza. Pamiętamy, kiedy Eliasz przychodzi do wdowy w Sarepcie Sydońskim i wskrzesza zmarłego jej syna, jedynego zresztą syna wdowy w Sarepcie Sydońskiej. To jest pierwsze wskrzeszenie. Jego następca Elizeusz, ta historia Elizeusza jest opisana w drugiej Księdze Królewskiej, rozdział 4. I tam mamy historię, kiedy Elizeusz, uczeń Eliasza, wskrzesza syna Szumenitki. Szunemitka pochodziła z pogańskiego narodu, a jednak Eliasz użalił się nad jej zmarłym synem i wskrzesił go. Następne wskrzeszenia 5 mamy już w Nowym Testamencie. 3 wskrzeszenia dotyczą osoby Jezusa Chrystusa. Jedno z nich dzisiaj jest opisane w 11 rozdziale Łukasza. Ale również pamiętamy wskrzeszenie córki Jaira, przełożonego synagogi, 5 rozdział Ewangelii Marka. Mamy również wskrzeszenie młodzieńca z Nain, jedynego syna matki, którego wyprowadzają z Nain, aby pogrzebać. Jezus zatrzymuje się nad noszami, wskrzesza go. Jest to 7 rozdział Ewangelii Świętego Jana.
I właśnie dzisiejsze wskrzeszenie to już mamy 5. Jeszcze dwa wskrzeszenia są opisane w Dziejach Apostolskich. W 9 rozdziale Dziejów Apostolskich widzimy, jak Piotr wskrzesił kobietę o imieniu Tabita. I mamy opisane również wskrzeszenie ostatnie, siódme, w Dziejach Apostolskich, rozdział 20, kiedy święty Paweł wskrzesza mężczyznę, młodego chłopaka, który spadł z okna na dół, zabił się, Eutycha. To jest opisane w 20 rozdziale Dziejów Apostolskich. Warto sobie przeczytać może w wolnym czasie te wszystkie wskrzeszenia, zobaczyć, jak Bóg jest Panem życia i śmierci, jak Bóg wskrzesza, przywraca do życia, przygotowując do swojej Paschy, do swojego zmartwychwstania. Bo wszystkie te 7 wskrzeszeń pokazują, że Bóg ma moc nad śmiercią, nad szatanem, nad naszym grzechem. Bo grzech to jest śmierć. W Biblii wyraźnie widzimy, że grzech wprowadza nas w śmierć, że naszym grobem jest mój grzech. Warto zapytać się siebie, co jest moim grobem dzisiaj, z którego to grobu chcę, aby Bóg mnie wyprowadził, tak jak Łazarza. Moim grobem może być moje grzechy języka, moja nieczystość, niewierność, złość, gniew, hipokryzja, kłamstwo, lenistwo. Każdy grzech, ciężki czy lekki, jest w jakimś sensie naszym grobem, naszą pieczarą, w której się chowamy, na którą zataczamy swój kamień. I teraz patrzmy, Betania. W języku hebrajskim Betania, samo to nazwa Betania oznacza Bet, czyli dom, Henia, czyli Betania, dom smutku, dom ubogiego, dom przygnębienia. Bo w tym domu właśnie akurat panuje smutek i przygnębienie z powodu choroby Łazarza. Elazar, Łazarz, Eleazar w języku hebrajskim oznacza ten, którego Bóg podnosi, wspomaga. Bóg go wspomógł, Bóg go podniósł. Takie imię ma piękne rzeczywiście. Trzy osoby, jakby Trójca Święta. Oczywiście nie chodzi o Trójcę Świętą, ale trzy osoby, pewna wspólnota. Marta, Maria i Łazarz. Rodzina, która jak wiele innych w Palestynie. Przyjaciele Jezusa Chrystusa. Łazarz nie był ani apostołem, Łazarz nie był uczniem, nie czynił cudów, a po prostu Jezus go kochał jak swego przyjaciela. Był jego przyjacielem, on, jego dom, Marta i Maria.
I teraz widzimy, że Jezus dowiaduje się o jego chorobie i jakby zwlekał. Dopiero po 2 dniach, kiedy już Łazarz umiera, decyduje się wrócić do Galilei, do Judei, aby tam pójść właśnie w stronę Jerozolimy. Betania jest położona na wschodnim zboczu Góry Oliwnej, 3 kilometry od Jerozolimy. 15 stadiów to w naszym dzisiejszym rozumieniu to jest 3 kilometry, a więc blisko Jerozolimy. 3 kilometry na wschodnim wzgórzu właśnie Góry Oliwnej. Jezus specjalnie zwleka, aby pokazać większą chwałę Boga. Bo co jest łatwiej uczynić? Uzdrowić kogoś czy wskrzesić z martwych? Oczywiście, że w naszym rozumieniu łatwiej jest uzdrowić kogoś, pomodlić się, ktoś będzie uzdrowiony, niż wskrzesić umarłego. To jest większy wyczyn, bardzo poważniejszy. Widzimy, że Jezus specjalnie czeka, by objawiła się większa chwała Boga, właśnie w tym drugim wypadku, wskrzeszeniu. Dlaczego na czwarty dzień? Otóż kiedy Jezus idzie spokojnie do tej Betanii, to doskonale jest świadomy tego, że Żydzi 3 dni uważali, że dusza zmarłego może wrócić do ciała. 3 dni. A więc kiedy chowano zmarłych, tego samego dnia był pogrzeb, kiedy ktoś umierał, tego samego dnia był pogrzeb, to kamień był odsunięty od grobu, grób był otwarty. Przez 3 dni ludzie przychodzili, płakali nad zmarłym. Opłakiwano przez 3 dni, uważano, że być może dusza może wrócić do ciała i na trzeci dzień właśnie przywróci mu do życia. Dlatego wierzyli właśnie w powrót duszy do ciała i modlili się za tego zmarłego. Na czwarty dzień zataczali kamień i wszelkie ludzkie nadzieje już były doprowadzone do końca. Nie było żadnej ludzkiej nadziei. Wszystkie ludzkie pragnienia, oczekiwania, marzenia spełniały się na panewce, na niczym. Więc czwarty dzień to dzień, kiedy nasze ludzkie pragnienia i jakieś aspiracje już się kończą. Nie ma dla nas żadnej nadziei. Można powiedzieć, nadzieja ludzka obumarła. I teraz w tym momencie przychodzi Bóg. Przychodzi Bóg w nasze życie, kiedy w naszym życiu jest tak podobnie, że też nasze ludzkie nadzieje gdzieś znikają. Że ktoś choruje, ktoś cierpi, ktoś umiera, ktoś przeżywa jakiś dramat w swoim życiu rodzinny, małżeński, traci pracę. Mamy jakieś sytuacje dramatyczne, gdzie już sobie nie potrafimy poradzić. Kiedy wyczerpały się nasze ludzkie nadzieje związane z pracą, ze zdrowiem, z rozwiązaniem kryzysu, kłopotów, problemów. I wtedy przychodzi Bóg.
By pokazać Tobie, że to nie Ty rozwiązujesz problemy. Pokazać Ci, że to On jest tym Panem życia i śmierci i Panem wszystkich Twoich problemów. Że On chce rozwiązać te problemy w tym momencie, kiedy Ty już jesteś bezradny, bezradna. I to jest to właśnie działanie Boga. Bóg przychodzi w najbardziej trudnym momencie dla nas. Wtedy, kiedy właśnie tracimy wszelkie ludzkie nadzieje. I Bóg się pochyla nad nami i właśnie tak jak przychodzi do Marty i Marii, zobaczmy, że Marta, która wtedy, kiedy w Betanii Jezus przyszedł do nich, Maria słuchała Jezusa siedząc u Jego stóp, Marta krzątała się przy różnych zajęciach. Teraz coś się zmieniło. Maria siedzi w domu daleko, Jezus przychodzi, Marta wybiega do Niego. Rozmawia na tematy teologiczne. Ma pewną wiedzę co do zmartwychwstania. Wierzy w zmartwychwstanie na końcu czasu. A Jezus mówi, że to zmartwychwstanie na końcu czasu może być tu i teraz obecne. Że ja jestem zmartwychwstaniem. Czy wierzysz w to? I ona składa piękne wyznanie wiary. Ona mówi, że to jesteś Ty Mesjaszem, Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Składa piękne wyznanie wiary. Mocno wierzę, że Ty jesteś Mesjaszem, Synem Bożym, który ma przyjść na świat. To jest krótkie wyznanie wiary Marty. To jest jej zmartwychwstanie. Jej doświadczenie wyjścia z grobu. Z grobu swojej niewiary, słabości. Możemy dzisiaj powiedzieć, że Ewangelia mówi o dwóch wskrzeszeniach. Wskrzeszenie Marty do nowego życia, do wiary i wskrzeszenie Łazarza. Marta, zobaczmy, jest jakby w śmierci duchowej i Jezus ją wskrzesza ze śmierci duchowej do wiary. Tą wiarę otrzymuje w tym spotkaniu z Jezusem. Maria też przybiega do Niego, do Jezusa, upada do stóp i też wyznaje swoją wiarę. Marta i Maria są już bliskie Jezusa ze swojej wierze i teraz idą do grobu. W grobie leży brat od 4 dni. Kamień jest zatoczony. Otóż chcę powiedzieć, że w języku greckim jest słowo grób mnemerio. Mnemerio, słowo mnemerio oznacza pamięć. A więc w języku greckim, w języku biblijnym grób oznacza pamięć, wspomnienie. Pamięć o tym właśnie człowieku. A w ogóle cmentarz w języku biblijnym, to jest słowo właśnie koimeterion, konmeterion, to jest właśnie sypialnia. Sala, gdzie ludzie sobie śpią. A więc cmentarz w teologii biblijnej, w języku greckim, koimeterion, to jest właśnie sypialnia. A więc sala ludzi, którzy zostali uśpieni i czekają na obudzenie się. Czyli zmartwychwstanie jest obudzeniem się do nowego życia.
Ktoś się przesypia, budzi się i patrzy, że jest w nowym świecie, w nowej rzeczywistości, nowego życia. I to jest bardzo ważne. I teraz Jezus staje przed tym grobem, jest użyte słowo tarasso. Słowo tarasso greckie oznacza wzburzony wewnętrznie do walki z kim? Ze śmiercią. Jezus jest wzburzony wewnętrznie, by podjąć walkę ze śmiercią. Ze śmiercią, która opanowała jego przyjaciela Łazarza. Jezus zapłakał, dwa razy tylko Jezus płakał w Ewangelii, nad Jerozolimą płakał i nad swoim przyjacielem Łazarzem. Płacze, bo bardzo kocha, bo jest jego przyjacielem. Jest wewnętrznie wzburzony, bo chce mu pomóc. To słowo tarasso oznacza doprowadzić do wojny ze śmiercią, szatanem, z grzechem. Jezus chce walczyć, chce podjąć walkę z twoim grzechem, z twoją śmiercią, z twoją słabością, z twoją wadą, z twoim uśpieniem. I to jest bardzo ważne. Teraz widzimy, że Jezus każe odsunąć kamień, zlikwidować przeszkodę i wyprowadza go słowem, mocą swojego słowa. Wyjdź, Łazarzu, mówi po imieniu do swego przyjaciela, wyjdź z grobu, poza. A ten człowiek wychodzi, ręce ma związane opaskami, chusta na jego twarzy, nogi ma związane, czuje się skrępowany. Widzimy, że człowiek, nawet jeżeli wychodzi z grobu własnego grzechu, jest ciągle związany. Mocą słowa zostaje rozwiązany. To rozwiązanie z opasek, ręce i nogi, dokonuje się w konfesjonale, w sakramencie spowiedzi. Sakrament spowiedzi jest sakramentem właśnie tego, co się dzisiaj dokonało w Ewangelii. Jest wyjściem z grobu naszego grzechu i rozwiązaniem opasek. Pamiętamy, że Jezus kiedy zmartwychwstał, opaski leżały równiutko złożone w grobie. Opaski, które spoczywały na jego rękach, na jego nogach. Chusta, która spoczywała na jego twarzy, leżała równiutko złożona na grobie u Jezusa Chrystusa. U Łazarza wszystko to jest w nieładzie. Wszystko to na nim jest. Bo ciągle ta śmierć jakby mu towarzyszy. On musi i tak umrzeć jeszcze raz. Ale Chrystus pokazuje nam, że za grobem, za śmiercią jest nowe życie, lepsze życie. Życie nowe, życie ludzi zbawionych, gdzie nie ma już łez, gdzie nie ma cierpienia. Dlatego też kończąc dzisiejsze rozważanie przeczytam modlitwę, którą ułożył święty Ambroży, biskup właśnie z Mediolanu, święty Ambroży, który jest ojcem Kościoła. I dzięki kazaniom świętego Ambrożego, między innymi tej modlitwie, którą za chwilę przeczytam, nawrócił się święty Augustyn. Jest to modlitwa, którą święty Ambroży ułożył właśnie do dzisiejszej Ewangelii świętego Łukasza. Obyś zechciał, Panie, przyjść do mego grobu, obmyć mnie łzami Twoimi, Gdyż w moich nieczułych oczach nie posiadam tylu łez. Obym mógł obmyć moje grzechy w Tobie. Jeśli będziesz płakał za mnie, będę zbawiony. Jeśli będę godny Twoich łez, pozbędę się fetoru wszystkich moich grzechów. Jeśli będę godny tego, byś choć przez chwilę zapłakał za mnie, wyprowadzisz mnie z mojego grobu, mego ciała i powiesz: wyjdź na zewnątrz, jak Łazarzowi, aby moje myśli nie zostały uwięzione w moim ciele, aby wyszły naprzeciw Chrystusa i żyły w światłości Twojej. Choć jestem spętany więzami moich grzechów, spętane są moje nogi i związane są moje ręce. Pogrążony jestem cały w moich myślach i w martwych uczynkach. Ty, Panie, Twoje wezwanie, wyjdę wolny, stanę się pierwszym ze współbiesiadników Twojego Królestwa w Twoim domu, który napełni się aromatem Twojej miłości. Jeśli będę strzegł tego, co zechciałeś odkupić, będę zbawiony. Amen.